Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. To nowa rolka podróżnicza, ale tym razem bardziej poważna, bo nakręciłem ją z myślą o osobach w związkach partnerskich, które kochają podróże i często wyjeżdżają tak jak ja i wyjeżdżają na przykład samotnie. No bo wyobraźcie sobie taką sytuację. Jesteście na drugim końcu świata, nagle to nie wy, ale wasi partnerzy muszą podjąć ważne decyzje w Polsce. Co wtedy? Bez odpowiednich dokumentów będzie to niewykonalne, dlatego zadbajcie o tych kilka spraw, tak jak my zrobiliśmy. Po pierwsze, spiszcie testament, bo bez niego partner czy partnerka pozostaną z niczym, to bolesne, ale prawdziwe. Po drugie, pomyślcie o pełnomocnictwie rodzajowym do rachunków bankowych, aby najbliższe osoby w razie potrzeby mogły dysponować waszymi pieniędzmi. Przydatne jest także pełnomocnictwo notarialne do załatwiania określonych spraw urzędowych, podatkowych czy mieszkaniowych. No i bardzo ważne, właściwie takie must, to pełnomocnictwo medyczne, w którym wskazujecie partnera czy partnerkę jako osoby uprawnione do podejmowania decyzji w leczeniu, gdybyście sami nie mogli tego zrobić. No i oczywiście warto pomyśleć o upoważnieniu do dokumentacji medycznej. A poza tym pomyślcie także o spisie haseł i dostępów do usług cyfrowych, maili, dokumentów, oczywiście przekazanym partnerom w bezpiecznej formie. No dobra, to tyle. Ja wracam do pakowania walizki, a Wam życzę bezpiecznych podróży. Pamiętajcie tylko, że podróże oczywiście dają wolność, to prawda, ale spokój daje poczucie, że w kryzysowej sytuacji ukochana osoba będzie mogła zadbać i o Ciebie, i o siebie.